Bądź pozdrowiony, gościu nasz, radosne progi nasze wejdź. My zapalimy zamiast lamp szczęśliwe
Ta substancja materialna, rzeczywistość parafialna jest parafia. To jest bardzo ważne. I to jest ważne, żeby w razie takich czy innych tam czasem sporów, bo bywają, to było tak robione, żeby była po proboszcz. Proboszcz może iść co innego, może nawet iść na emeryturę. Ja nie mówię teraz o tym, to w ogóle. Tak. Natomiast parafia jest jednostką, która dopóki są ludzie, to jest. Nawet jeśli będzie mało, to jest. I cała ta substancja jest na barkach i dla użytku parafii. Ten kościół jest XIII wiek, tak? XIV.
Początek XIII.
XIV, tak jest. I to był też od początku katolicki, tak, bo tam ewangelicki to jest ta wieża teraz została.
Tak. Był tylko krótki okres po reformacji, kiedy był wypożyczany przez ewangelików, dopóki nie wybudowali tamtego kościoła.
Aha. Nie budowali tam tego swojego kościoła.
I tuż po wojnie, przed wojną to było tylko już 4-5 rodzin katolików. A było już, wtedy już się zaczęła reformacja i było totalnie, że tak powiem, ewangelicka parafia.
Ewangelicka parafia.